Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, krótko po upadku Krety, Friedrich Schubert pojawia się jako tłumacz Wehrmachtu, lecz szybko zamienia tę rolę w osobiste rządy terroru. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego otacza się greckimi kryminalistami, zbiegami, członkami klanów kierujących się vendettą oraz kolaborantami próbującymi ratować własną skórę. W ten sposób powstaje banda Schuberta. Niewielka, ale niezwykle brutalna. Nocami wyważają drzwi, biją ludzi kolbami karabinów, łamią palce, przypalają skórę, topią ofiary w beczkach, stosują falakę oraz publicznie upokarzają całe rodziny na oczach sąsiadów. Schubert torturuje własnoręcznie, często z zimnym uśmiechem. Jego greccy ludzie rabują bydło, żywność, pieniądze i biżuterię. Napastują kobiety i zabijają każdego, kogo uznają za podejrzanego. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego wsie na Krecie pustoszeją już na samą plotkę o ich nadejściu. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku banda zostaje przekształcona w Jagdkommando Schubert, oficjalny oddział antypartyzancki liczący osiemdziesiąt do stu dwudziestu ludzi, głównie greckich kolaborantów nadzorowanych przez Niemców. Teraz mają mundury, broń i pełną swobodę działania. Pacyfikują Kallikratis, Krousonas, Gorgolaini i Amari. Domy są palone po uprzednim splądrowaniu. Mężczyzn wyciąga się z domów i torturuje na ulicach, kobiety bije i zastrasza, a całe rodziny traktuje jak zakładników. Każda operacja łączy bicie, egzekucję i rabunek. Oddział utrzymuje się z kradzieży, przemocy i strachu. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Jagdkommando zostaje przeniesione z Krety na kontynent i wysłane do Macedonii, gdzie ich brutalność osiąga szczyt. O świcie otaczają Giannitsę, wyciągają mężczyzn z domów, rozbijają im twarze kolbami, każą klęczeć na kamieniach, torturują publicznie i dokonują masowych egzekucji. Ginie ponad sto cywilów, setki zostają pobite, a domy splądrowane i spalone. W Edessie, Naosie i pobliskich wsiach stosują te same metody, totalny terror mający złamać poparcie dla Elas i zabezpieczyć odwrót Wehrmachtu. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku oddział się rozpada. Wielu greckich kolaborantów ginie w zasadzkach lub zostaje zlinczowanych. Schubert ucieka pod fałszywym greckim nazwiskiem, lecz zostaje rozpoznany, schwytany, skazany na śmierć i stracony. Symbol czterech lat terroru, który sparaliżował Kretę i Macedonię.